Dzień dobry, dwudziesty pierwszy dzień czerwca roku pańskiego, roku pamiętnego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Radosław Pyffel, witam Państwa bardzo serdecznie. dwudziesty pierwszy dzień czerwca i jednocześnie sto dziewiętnasty dzień wojny, sto dziewiętnasty dzień agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę i sto dziewiętnasty dzień z rzędu, kiedy publikuję na tym kanale dla Państwa jakiś materiał. I tradycyjnie zaczynam od zaproszeń, od zaproszenia na cyfrową sicz. Witam wszystkich uciekinierów ze świata realu, ze świata powagi, ze świata mainstreamu i zapraszam w świat banału, właśnie w świat cyfrowej siczy. Te codzienne wycieczki nie byłyby możliwe bez wsparcia z całego świata i z całej Polski, którego Państwo udzielacie naszemu kanałowi, co pozwala nam poprawiać jego jakość techniczną, mam nadzieję, że również merytoryczną, i zapraszać Państwa właśnie do tego świata banału, z dala od świata powagi, mainstreamu i realu, gdzie właśnie w tej cyfrowej siczy możemy spojrzeć na pewne sprawy z pewnym dystansem. I tak też, proszę Państwa, będzie dzisiaj, a będziemy dyskutować głównie o polityce międzynarodowej, to wielkiej polityce, tej z Pacyfikiem w tle. No chociaż oczywiście wydarzeń na Ukrainie nie da się całkowicie pominąć i tego, co się dzieje w bezpośrednim otoczeniu międzynarodowym Polski. Ten komentarz dzielę na dwie części. Pierwsza to będzie jakby opis tego, co rozgrywa się we współczesnym świecie. Druga taka może bardziej refleksyjna na zakończenie, więc możecie Państwo wybrać sobie, która część Wam się podoba. A zaczynamy przewrotnie od Europy Zachodniej, a konkretnie od Francji, gdzie, proszę Państwa, niespełna dwa miesiące po wyborczym zwycięstwie Emmanuela Macrona odbyły się wybory parlamentarne. No i Emmanuel Macron, który prowadzi w ostatnich miesiącach czy w ostatnich latach bardzo ambitną politykę, stara się przywrócić Francję do rangi globalnego mocarstwa. Całkiem nawet nieźle mu to wychodzi. A pamiętajmy, że był to kandydat, który startował razem z Ryszardem Petru, bo to był taki pomysł establishmentu francuskiego, żeby znaleźć człowieka, który będzie w stanie jakby zdobyć te głosy centrum i zapewnić jakby bezkolizyjne sprawowanie władzy, zneutralizować zarówno lewicę, skrajną lewicę, jak i skrajną prawicę. I to się, można powiedzieć, dwa miesiące temu wszyscy by przy, temu przyklasnęli i powiedzieli, że ten proces się całkowicie udał. No ale tym razem jego centrowa koalicja straciła dziesiątki mandatów i wygląda na to, że stabilność jakby sprawowania tej władzy zostanie zakłócona. Zobaczymy, jaki będzie miało to wpływ na politykę zagraniczną Francji i jej pozycję międzynarodową. A tymczasem, proszę Państwa, przenosimy się Do Ameryki Łacińskiej. To się akurat rzadko może zdarza na tym kanale, ale tam rzecz niezwykła, bowiem Gustavo Petro, były burmistrz Bogoty, no to akurat nic niezwykłego, ale też były bojownik rebeliantów, został pierwszym lewicowym prezydentem Kolumbii. Obecny senator nieznacznie pokonał prawicowego magnata budowlanego Rodolfo Hernandeza w drugiej turze wyborów. sześćdziesięcioletni, sześćdziesięciodwuletni pan Petro swoje zwycięstwo nazwał zwycięstwem Boga i ludzi. No to taka chyba retoryka charakterystyczna dla krajów Ameryki Łacińskiej. Wynik oznacza poważną zmianę dla kraju, który od dziesięcioleci jest kierowany przez polityków umiarkowanych i konserwatystów. No ja co Kolumbia mi się co prawda może niekoniecznie kojarzy z umiarem, inne postacie sławne z tego <clears throat> kraju znam, które akurat z umiarem w pewnych sprawach niekoniecznie mi się kojarzą, no ale tutaj dochodzi do zmiany w Kolumbii i teraz nie będzie to polityk umiarkowany i konserwatywny, no ale właśnie były bojownik rebeliantów i lewicowiec. Głosowanie odbyło się w atmosferze powszechnego niezadowolenia ze sposobu zarządzania krajem. W zeszłym roku w Kolumbii miały miejsce antyrządowe protesty, w których zginęło dziesiątki osób. No cóż, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. A teraz już przenosimy się nad Pacyfik, więc zrobiliśmy taką wycieczkę od Europy Zachodniej przez Amerykę Łacińską nad Pacyfik. Prezydent Joe Biden powiedział, że planuje wkrótce porozmawiać z chińskim przywódcą Xi Jinpingiem na temat zniesienia niektórych ceł na towary chińskie. Nie określił, kiedy dokładnie ma to nastąpić, natomiast zasygnalizował, że, że niedługo do takich rozmów taka decyzja zapadnie o tej zmianie i niedługo takie rozmowy podejmie. No to byłoby odejście od polityki Donalda Trumpa, który rozpoczął tą wojnę handlową z Chinami. No i wygląda na to, że dzisiaj ona będzie korygowana przez, przez administrację Joe Bidena. No, zobaczymy, do czego nas to doprowadzi, do czego to doprowadzi w relacjach amerykańsko-chińskich. I jak to właściwie interpretować, bo czy jako zwycięstwo pragmatyzmu, czy może jako jednak wpływ kryzysu gospodarczego na procesy i na decyzje polityczne w Stanach Zjednoczonych. No ale czas pokaże, proszę Państwa. Ciekawa sytuacja na Pacyfiku również z tego powodu, że szef Korpusu Piechoty Morskiej U S A na Pacyfiku powiedział, że jego siły zaangażowane są w obronę południowo-zachodnich wysp Japonii. Generał broni Steven Rader stwierdził na początku rozmów z japońskim ministrem obrony Nobuo Kishi, że amerykańska obecność morska koncentruje się na pierwszym łańcuchu zachodnich wysp Pacyfiku i dlatego o te wyspy toczy się w ostatnich tygodniach taka zażarta rywalizacja dyplomatyczna. Proszę Państwa, przyłącza się do niej nowa minister spraw zagranicznych Australii, Penny Wong. Wong to bardziej chyba po kantońsku, bo chińsku to zdaje się, że jest Huang, nie Wang, tylko Huang, też popularne nazwisko w Chinach, a może i Wang, musiałbym to chyba sprawdzić, ale chyba Huang, moim zdaniem Huang. Odwiedziła Wyspy Salomona, aby zapewnić wyspiarskie państwo południowego Pacyfiku, że nie potrzebuje ono paktu bezpieczeństwa z Chinami. No to już od jakiegoś czasu trwa to zapewnianie Wysp Salomona, że nie potrzebują paktu bezpieczeństwa z Chinami. Wcześniej próbowali ich od tego jego zamiaru odwieść Amerykanie, teraz próbuje nowa minister spraw zagranicznych Australii. No Wyspy Salomona to piąty kraj Pacyfiku, który minister spraw zagranicznych Australii odwiedził od czasu, gdy władzę w Australii sprawuje centrolewicowa Partia Pracy, która wygrała w wyborach dwudziestego pierwszego maja i powróciła do rozmów z Chinami na poziomie ministerialnym, ale wygląda na to, że przynajmniej retorycznie, ale też i chyba tak możemy domniemywać również i swojego kierunku, wobec, kierunku swojej polityki zagranicznej wobec Chin nie zmienia, nie zmienia. A tymczasem Chiny też nie zmieniają swojej polityki wobec strategii zero COVID i bronią tej twardej polityki po tym, gdy ambasador U S A w tym kraju powiedział, że powoduje ona poważne szkody dla światowej gospodarki i nastrojów zagranicznych przedsiębiorców. No musiał mieć chyba wyraźny powód, bo rzadko się zdarza, żeby ambasadorzy innych krajów recenzowali politykę kraju, w którym pełnią misję dyplomatyczną. No ale, ale może był to jakiś ważny powód, żeby, żeby krytycznie odnieść się do tej polityki, którą prowadzi Pekin. Na to odpowiedział rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Chin Wang Wenbin, który stwierdził, że chińska gospodarka odbudowuje się po skutkach pandemii i fakty dowodzą, że polityka nakazująca lockdowny, kwarantanny i masowe testy jest odpowiednia dla warunków narodowych Chin i przetrwała próbę historii. No to jest częsty argument o tej chińskiej specyfice. Natomiast tutaj zwróciłbym uwagę na to, że ona już przetrwała próbę historii. No, podczas kiedy można powiedzieć, że świe-, no, jeszcze chyba na to jest, jeszcze chyba na to jest, jeszcze może zobaczmy, co będzie się działo jesienią. Na pewno w pierwszy, przy tej pierwszej fali pandemii ona się dobrze sprawdzała. No a czas pokaże, jak to wyjdzie jeszcze w przyszłości. Natomiast tutaj stanowisko chińskiego rzecznika rzecznika chińskiego M S Z-u jest jednoznacznie, ona już przetrwała próbę historii. Ciekawa sytuacja w środkowych Chinach, gdzie Associated Press, no czyli jednak medium trochę nie do końca przychylne, powiedziałbym, <laughs> Chinom, donosi o tym, że rozzłoszczeni klienci banków udali się tam do, do miejscowego oddziału banku, żeby odzyskać swoje oszczędności i zostali zatrzymani przez aplikację zdrowotną na swoim telefonie komórkowym, która pokazywała im czerwony kod. No, mieszkańcy Chin, jak Państwo wiecie, muszą mieć aplikację zdrowotną, która wyświetla zielony kod, kod wskazujący ich stan zdrowia, że wszystko jest w porządku. No a tutaj wyświetlił się kod czerwony, możliwość zarażenia COVID. No i oni nie wierzą w to, uważają, że, że to była próba zatrzymania ich i w ten sposób próba kontroli właśnie jakichś niepożądanych protestów pod pretekstem właśnie zagrożenia dla zdrowia. Aby właśnie, bo to jeżeli ma się czerwony kod, to wtedy nie można korzystać z transportu publicznego i wchodzić do, do pomieszczeń, jakich jak biura, restauracje, centra handlowe. No to taki wynalazek. Dużo tych rzeczy z Chin już przeszło na cały świat. Mamy różnego rodzaju certyfikaty. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać w innych, w innych krajach. No i właśnie ciekawy ten incydent właśnie ze środkowych Chin. No, dawno już tam nie byłem, więc trudno mi ocenić, jak to, jak to wygląda, proszę Państwa. Natomiast wygląda na to, że jest to bardzo ważny również aspekt dla wielu przedstawicieli europejskiego biznesu. Według ostatniej ankiety Europejskiej Izby Gospodarczej czy Izby Gospodarczej Unii Europejskiej, niepewność, którą wywołuje wprowadzanie różnego rodzaju obostrzeń, jest przyczyną, dla których, dla których no, wiele firm obawia się pozostania w Chinach i chce się z niej wycofać, po czym znowu, proszę Państwa, nastąpią jakieś deklaracje, że będą zwiększać swój udział, ale no nie, nie zazdroszczę menadżerom. Zresztą wielu takich znam, którzy znajdują się w ciężkiej sytuacji, no bo nigdy nie wiadomo, jakie restrykcje zostaną wprowadzone, kiedy, w jakim mieście i to poczucie niepewności, proszę Państwa, jest dzisiaj nawet chyba większe dla tych menadżerów europejskich znajdujących się w Chinach niż skutki wojny na Ukrainie. Tak trzeba to powiedzieć. Pozostajemy w Chinach, które przeprowadziły test przechwytywania rakiet naziemnych, które, jak to stwierdziły władze, a tamtejsze Ministerstwo Obrony, osiągnęło oczekiwany cel. Określono go jako cel defensywny i niewymierzony w żaden kraj. W ramach ambitnego programu modernizacji nadzorowanego osobiście przez samego prezydenta Xi Jinpinga, Chiny intensyfikują badania nad wszelkiego rodzaju pociskami, od tych, które mogą niszczyć satelity w kosmosie, Po zaawansowane rakiety balistyczne, które swego czasu popełniając językowy lapsus nazywałem rakietami batalistycznymi, a tu chodzi o zaawansowane rakiety balistyczne z elementami nuklearnymi. No niewiele mi to mówi, ale pewnie Państwo znacie się na uzbrojeniu, na broni, bo o tym w Polsce dyskutuje się przez cały czas. Jakby ten aspekt militarny jest najważniejszy, chociaż cała ta rozgrywka, o czym często mówię w komentarzach, toczy się również na innych szachownicach, właśnie surowcowej, energetycznej, żywnościowej, technologicznej, dyplomatycznej oczywiście też, gospodarczej. Wiele, wiele tu jest aspektów. Może jeszcze niektóre szachownice zostaną otwarte. Zobaczymy. Jedną z takich szachownic na pewno jest inflacja. Proszę Państwa, dzisiaj na świecie Chiny rozsiadły się na wzgórzu. Tam ta inflacja, mówi się o tym, że wynosi między dwa a trzy procent, ale różnie liczy się ten koszyk inflacyjny, różny jest jego skład, na to wpływają surowce, oczywiście ceny, ceny żywności, także ceny materiałów i komponentów do, do produkcji. I to w Chinach akurat te dwa składniki nie idą w parze, jeśli chodzi o ceny żywności i ceny materiałów produkcyjnych i dzięki temu przynajmniej na razie ta inflacja jeszcze nie wybucha, jest na poziomie około trzech procent, chociaż różne są tam doniesienia na różne szacunki, no ale w każdym razie na pewno jest ona niższa niż ta ośmioprocentowa w U S A czy dziewięcioprocentowa w U K, no nie mówiąc o tej kilkunastoprocentowej w Polsce, proszę Państwa. No właśnie, mamy, mamy, proszę Państwa, ciekawą sytuację, jeśli chodzi o status kandydacki, status kandydata do Unii Europejskiej Ukrainy. Co ciekawe, Władimir Putin otwarcie poparł kandydaturę Ukrainy do Unii Europejskiej, do czego się jeszcze odniosę w jutrzejszym komentarzu, bo to jest pewnego rodzaju paradoks. Tymczasem prezydent Zełenski spodziewa się nasilenia rosyjskich ataków w obliczu zbliżającej się decyzji Unii Europejskiej w sprawie ubiegania się o status kandydata przez Ukrainę. Może nawet nie tyle chodzi o ataki, co różnego rodzaju prowokacje, bo pewnie na uszczypliwościach Siergieja Ławrowa tym razem się nie skończy. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Sam status kandydata, o czym jakoś widzę, bardzo rzadko się w Polsce mówi, niczego nie rozstrzyga, bo i Turcja, zdaje się, dwadzieścia kilka lat temu taki status uzyskała i nic z tego nie wyniknęło, w związku z czym no jakoś absolutnie bym się tym nie ekscytował, nawet jeżeli ta decyzja zapadnie i pewnie zapadnie taka decyzja, że Ukraina tym kandydatem do Unii Europejskiej zostanie.
Natomiast to jeszcze długa droga do integracji z Unią, która pewnie też sama będzie przechodzić. No jestem bardzo ciekaw, czy będzie przechodzić przeobrażenia, jak bardzo będzie się zmieniać, jak bardzo będzie reagować na te zmiany, które obserwujemy i czy to zmiany geopolityczne, czy to zmiany gospodarcze, społeczne, technologiczne. No, niedługo obudzimy się w zupełnie nowym świecie, proszę Państwa. No a teraz ta część refleksyjna do tego krótkiego dzisiejszego komentarza. Sprawa bardzo niepoważna, teoretycznie niepoważna, ale myślę, że dosyć istotna. Kilka takich spostrzeżeń na temat tego, że, proszę Państwa, Maciej Rybus nie pojedzie na mundial. Nie, już jest oficjalna decyzja Polskiego Związku Piłki Nożnej. Właściwie to jest to, jest to decyzja selekcjonera reprezentacji Polski i nie będzie powołany. Nie będzie powołany dlatego, że pomimo sankcji podpisał kontrakt z nowym klubem. Jest to klub też z Moskwy, gdzie mieszka ze swoją rodziną, więc no, nie zagra na mundialu. I proszę Państwa, kilka refleksji z tym związanych. No, po pier- pierwsza rzecz to jest pewnego rodzaju paradoks, bo dotychczas Polska właściwie nigdy nie znajdowała, czy bardzo rzadko znajdowała się w pozycji Niemiec i Francji, więc łatwo było dawać świadectwo przywiązania do wartości, kiedy to właściwie niewiele kosztowało, no bo Francja czy Niemcy mają, są globalnymi graczami, powiedzmy, czy mają wiele firm działających globalnie, międzynarodowo i dla nich to przywiązanie do wartości często miało wymierną cenę. To była utrata takiego kontraktu lub innego kontraktu. W przypadku Polski no, łatwo było szermować tą retoryką, bo i tak nie byliśmy przy rozstrzyganiu tych kontraktów brani pod uwagę. No i oczywiście w, akurat w tej globalnej gospodarce jakoś nie mam wrażenia, żeby to się zmieniło. Natomiast w tym wypadku no, osłabiamy jednak swoją drużynę, musimy podjąć przynajmniej taką ofiarę złożyć, że jeżeli jesteśmy tym wartościom wierni i wyeliminowaliśmy tutaj, myślę, że zasadnicza postawa prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezarego Kuleszy nie jest bez znaczenia. Jego działalność dyplomatyczna wyeliminowała jednak drużynę rosyjską z mundialu. To był szczególny czas, jak Państwo pamiętacie, marzec, ma, luty, marzec, kiedy się to wszystko decydowało. Dzisiaj już pewnie taka akcja może by się nie udała, ale skoro wtedy się udała, no to trudno byłoby teraz, żeby Polska wyszła na taki kraj, który eliminuje właśnie poprzez sankcje Rosję z mundialu, no a potem jak gdyby nigdy nic powołuje zawodników, którzy przedłużają kontrakty właśnie grając sobie w Rosji i zarabiając tam pieniądze. No oczywiście sytuacja Macieja Rybusa jest inna, bo on no, jest ożeniony z Rosjanką, wychowuje tam dzieci. Więc pewnie dla niego jakąś niewygodą było przeprowadzanie się do innego miasta, być może też nie miał jakichś dobrych ofert, tam ma lepsze niż w, niż w innych ligach, no ale, ale, no ale tutaj jakąś cenę jednak za to płacimy, chociaż on nie był podstawowym zawodnikiem.
Ale znajdując się w sytuacji Francji i Niemiec, no jednak potrafimy tą ofiarę ponieść, to trzeba powiedzieć. Po pierwsze, po drugie zrobi się problem za chwilę, dlatego że pytanie jest, co dalej z, co dalej już tutaj z podstawowymi zawodnikami, czyli Grzegorzem Krychowiakiem i Sebastianem Szymańskim. Sebastian Szymański gra sobie w Rosji, jak gdyby nigdy nic. Co prawda nie podpisał nowego kontraktu. Będzie można powiedzieć, że no po prostu tak się złożyło, że, nie, że akurat nowego kontraktu nie podpisywał. Ale Grzegorz Krychowiak grał, zdaje się, gdzieś w Atenach czy w Grecji, a teraz już wrócił i trenuje razem ze swoim rosyjskim zespołem, bo żadnych ofert chyba innych nie ma. I teraz <clears throat> będzie kolejny dylemat, no czy już tutaj się znacząco osłabić i nie powoływać również i tych zawodników, czy uznać, że oni jednak no, muszą wypełnić te kontrakty, które podpisali wcześniej, skoro nie udało im się znaleźć jakiegoś innego pracodawcy i jakoś być może przejdziemy do tego, do tego na porządku, do, do, nad tym do porządku dziennego. Proszę Państwa, to tyle, jeśli chodzi o, o dzisiejszy komentarz, który był nieco krótszy. Może to się Państwu spodoba. Mam nadzieję, że nie będziecie odczuwać jakiegoś braku z powodu tego, że dzisiaj poświęciliście niewiele ponad dwadzieścia minut na odsłuchanie tego komentarza, a nie zdecydowanie ponad trzydzieści, jak to bywa <clears throat> zazwyczaj. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wsparcie z całego świata, co pozwala nam poprawiać jakość techniczną tych komentarzy, a także mam nadzieję, że również jakość merytoryczną. Im więcej wsparcia otrzymuję, otrzymujemy, tym więcej możemy Wam dać. To działa w taki prosty sposób. Proszę Państwa, życzę tego samego co zawsze, czyli wyobraźni i zdrowego rozsądku w nieograniczonych ilościach, ale we wzajemnej harmonii w, i w, we, we właściwych proporcjach właśnie między sobą, bo to jest ważne. Życzę dystansu i obiektywizmu na tyle, na ile to jest możliwe w tych czasach szybko zmieniających się i też no, wymagających właściwych decyzji i przywiązania do nich. Łapki w górę, subskrypcje, dzwoneczki, jeśli uważacie Państwo, że to jest potrzebne. Aczkolwiek mnie najbardziej cieszą ci z Państwa, którzy, którym, którzy powracają na ten kanał, pomimo tego, że nie podpowiada im tego algorytm. Jeśli znacie Państwo takie osoby, które nie słuchają tych komentarzy po to, żeby potwierdzać swoje opinie na temat świata i też te komentarze im tego świata nie zburzą, nie spowodują jakiegoś dysonansu poznawczego, nie zdenerwują, nie doprowadzą do frustracji, no to prośba o polecania. Natomiast jeżeli komuś ma to zepsuć dzień albo zdenerwować, Także jeżeli Państwa te komentarze denerwują, no to prośba o przemyślenie subskrypcji. To by było na tyle, jeśli chodzi o dwudziesty pierwszy dzień czerwca roku pańskiego, roku pamiętnego dwa tysiące dwudziestego drugiego i sto dziewiętnasty dzień wojny, sto dziewiętnasty dzień agresji rosyjskiej na Ukrainę i sto dziewiętnasty dzień z rzędu, kiedy nagrywam dla Państwa komentarz. Kłaniam się do usług, dużo zdrowia, wszystkiego dobrego. Radosław Pyffel i oczywiście do zobaczenia jutro, tak jak co dzień. Dziękuję bardzo.